Choć jeszcze nie wszystkie drużyny z powiatu ostrzeszowskiego rozpoczęły przygotowania do nowego sezonu, a są już nawet takie, które mają za sobą pierwszy sparing. W piątek, czternastego lipca, L Z S Siedlików na własnym stadionie zmierzył się z grającym o dwie ligi wyżej L Z S-em Doruchów. W Siedlikowie doszło do zmiany trenera. Marcina Kasperczyka zastąpił Tomasz Dymała.
Jest to mój debiut, tak. E, oczywiście tutaj Marcin sam powiedział, że z końcem sezonu e, rundy wiosennej e, chce zakończyć tutaj współpracę z nami. Prezes zaproponował tutaj e, mnie na stanowisko. Były jakieś tutaj dyskusje na ten temat. E, miałem kilka dni do przemyśleń. Padły też inne propozycje z innych klubów. No ale jednak wybrałem tutaj ten swój macierzysty klub, w którym grałem i, i teraz objąłem to stanowisko trenera.
Jak zareagowała na to drużyna, koledzy?
Myślę, że spodziewali się tego i wydaje mi się, że już po pierwszych treningach jakiś szacunek wobec mnie troszeczkę się zmienił. Nie jestem już tylko kolegą, a mają mnie tutaj za trenera i, i myślę, że ta współpraca nadal będzie się tak układała jak do tej pory na treningach.
Z gry w zespole zrezygnował Szymon Chyża.
Cieszy mnie, że chłopacy, którzy mieli kontuzję, nie grali przez pół roku, czy też chłopacy, którzy nie grali już dłuższą chwilę, wrócili do treningów i, i to naprawdę cieszy.
Duże rewolucje kadrowe szykują się za to w Doruchowie. To właśnie z tego powodu trener Adrian Barański zwołał swoich zawodników na pierwszy trening już jedenastego lipca. To dość wcześnie w porównaniu do innych zespołów z powiatu ostrzeszowskiego, które na boiska wrócą dopiero w przyszłym tygodniu.
Zaczynamy te przygotowania, ponieważ mam dużo nowych zawodników, bo pięciu czy sześciu zawodników odeszło z, z tej drużyny. Pojawiło się też ośmiu siedemnastolatków, osiemnastolatków ze szkółki Kolorowe Boisko. No i postanowiłem, żeby zacząć trochę prędzej, gdzieś tam sprawdzić ich, zrobić sparing, zobaczyć ich w treningu też. No i tyle, myślę co.
No właśnie, co możemy więcej powiedzieć o tych zmianach kadrowych? Kogo nie zobaczymy jesienią w Doruchowie?
Na pewno nie będzie grał Mikołaj Gretkiewicz, Bartosz Hojka, Jarosław Świtoń, Sasza Kuda, Adrian Braun, no i Andrzej Nasiadek chyba z-, zrezygnuje na ten moment, nie pod-, nie podjął się treningów i, i, i chyba nie będzie już dalej grał u nas.
Cel na nowy sezon w klasie okręgowej jest jeden – spokojne utrzymanie. Przypomnijmy, że ostatnio nie przyszło to łatwo, bo o dalszych losach zespołu zdecydował dopiero ostatni mecz.
No, chcielibyśmy gdzieś tam być w środku tabeli.
Tak gdzieś pierwsza ósemka, pierwsza dziesiątka, żeby spokojnie grali, ale zobaczymy, mówię, dużo jest ubytków, próbujemy to gdzieś tam załatać, no tą młodzieżą, młodzież cieszy się, że jest młodzież, bo gdzieś tam zwiększa to frekwencję na treningach, ale mówię, potrzebujemy jeszcze dwóch, trzech zawodników takich troszkę bardziej doświadczonych, którzy, no, którzy wzmocnią tę drużynę i pokierują gdzieś tych, tych, tą młodzież, tak, do grania.
W piątkowym sparingu lepszy okazał się L Z S Doruchów, który wygrał pięć do dwóch. Trzy bramki dla zwycięskiego zespołu zdobył Norbert Burkhardt i po jednej Dawid Przybył oraz Edward Korniczuk. A w L Z S-ie Siedlików na listę strzelców wpisali się Bartosz Krok i Patryk Bruder.